Najbogatsi. I ze skala produkcji, która jest niewyobrażalna w europejskich warunkach. Połączcie sobie te kropki. Najnowsza technologia plus zerowe podatki w raje podatkowe. Wynik? Żywność tak tania, że żaden europejski rolnik nie zejdzie do tej ceny bez bankructwa. To nie jest wolny rynek. Ja bardzo mi się podoba wolny rynek, ale to jest gra z czarnymi kartami, w której polskie rolnictwo jest z góry skazane na porażkę. I co się stanie w Polsce, gdy umowa Mercosur i Unia Europejska wejdzie w życie i zaleje na nasz tania żywność z korporacyjnej plantacji? Scenariusz jest prosty i przerażający, bo widziałem to już w innych miejscach. Polscy rolnicy zbankrutują. Nie będą mieli wyboru. Będą musieli sprzedać ziemi, żeby spłacić dług. I zgadnijcie, kto tej ziemi kupi. Dokładnie tak. Kupią ja tej samej korporacji. ADM Bunge Cargill. Przejmą polską ziemię za bezcen. A co z ludźmi? Byli rolnicy, pozbawieni środków do życia, przeniosą się do miast. Będą żyli w coraz gorszych warunkach, szukając jakiejkolwiek pracy. Tak właśnie powstają fawele. To proces, który zmieni strukturę społeczną kraju. Z dumnych gospodarzy ludzie stają się nędzarzami w wielkie aglomeracje. Jeśli myślicie, że to jest niemożliwe w Europie, to spójrz na to, jak szybko zmieni świat. Likwidacja rolnictwa to pierwszy krok do ubóstwa całych regionów. I jeden argument za umową z Mercosurem jest, jak słyszeliście, to będzie tańsze jedzenie w sklepach. To też, może to jest prawda na początku, ale uważajcie, bo to jest klasyczna pułapka na konsumenta. Pamiętajcie, co działo się w Polsce, gdzie wychodzili wielkie sieci dyskontowe jak Lidl, Kaufland czy Biedronka najpierw i zniszczyli mały lokalny sklep niskimi cenami. A co stało się potem, gdzie konkurencja zniknęła? Cena poszła w górę, często standard wyższy niż w Niemczech. Z umowy Mercosur będzie identyczne. Kiedy wielkie korporacje z Ameryki Południowej wykończą polskich rolników i przejmą rynek, nie będzie już nikogo, kto mógłby z nimi konkurować. I wtedy podniosą cenę, bo Polska nie będzie miała już własnej suwerenności żywnościowej. Będziecie skazani na to, co przyszłam statki we ceny, które oni ustalą. Tani schabowy dzisiaj to drożyzna i zależność jutro. I nie dajcie się nabrać na tej chwilowe obniżka. I największa tragedia umowa Mercosur i Unii Europejskiej jest to, że ona szkodzi prawie wszystkim, nie tylko Polsce. Jako osoba z Ameryki Południowej powiem wam, dla nas to też katastrofa. Tak jak korporacyjne rolnictwo zniszczy rolnika w Polsce, Tak bezsłowy import przemysłowy z Niemiec nie zniszczy rodzący się przemysł w Brazylii czy Argentynie. To jest sytuacja typu przegrany, przegrany dla zwykłych obywateli obu kontynentów. Kto więc otwiera szampana? Tylko dwie grupy. Pierwsza to wielkie korporacje rolnicze z siedzibami na Bermudach. Druga to wielki przemysł niemiecki, który potrzebuje nowych rynków zbytu. Politycy po obu stronach oceanu podpisali pakt, który służy wyłącznie gigantom kosztem zwykłych ludzi. I dlaczego to zrobili? Wiedziałem, że to zaskoczy obywatelom. Zostawiam wam te pytanie. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, bo dla mnie odpowiedź jest przerażająco.